Oto dzisiaj jest Nufci. Nufci, nufci, zapuszczony nufci ze spacerku. Mokry ryjec, daj łapkę, daj łapkę, daj łapkę. No łapkę daj. Co ty wstydzisz się? Daj łapkę. No łapkę daj. No daj, daj łapkę. Dobry piesek. Wariat, ale dobry. Hej kochani, witam was w czwartym zdrapmasie na moim kanale. Pogoda do bani, szaro-buro. Dzisiaj dla odmiany ktoś inny na wstępie, także e, zostawcie coś e, miłego dla dzisiejszego aktora. <laughs> A bierzemy się za kalendarze. Czwóreczka dzisiaj, taka skromna, widzę mała, no ale może wiecie, może wartościowa, chociaż no nie, nie tym razem, trzynastka czy co tam spadło niżej, więc niech już tak zostanie. Na szczęście nie widziałam. Co my tu mamy? Jakieś takie baciewie. Yy, maseczka na usta i powiem Wam, yy, ostatnio parę dni temu zresztą robiłam sobie, bo miałam. Mam jeszcze jedną, także mam trzecią. Yy, szczerze mówiąc, nie jestem z tego akurat zadowolona. Może ktoś by był, ja nie. Czwóreczka flakoni. Jestem wybredna, zresztą te kalendarze kosztują tyle, że mogliby się wysilić. Widać? O, ten obraz to wiecie, jakby chciała, nie mógł. Co my tu mamy? Jakaś tubeczka, zaraz Wam pokażę. Chowamy czwóreczkę. Takie coś. No to światło nie jest idealne, także no musicie wybaczyć. Potem pokażę Wam z bliska. Co to jest? Marc Jacobs, znam gościa, Body Lotion. Balsamik do ciała. Jaki to jest zapach? Mm, powiem Wam, no nie dowiecie się, ale zarąbiaszczy, coś pewnie z kwiatkami. Napisy są tak małe, że nawet nie będę zgadywać. Ale takie coś, takie ustrojstwo. No zobaczcie, widzicie, ten obraz to jest tragedia. Tragedia. Z bliska Wam potem pokażę. Weźmiemy się za herbatkę. Wczoraj wypiłam. Dobra, o dziwo. Czwóreczka. Nie chcę mi się lampy rozkładać, także no mam światło górne zapalone. Co dzisiaj mamy? Cynamon i blueberry. Także będziemy pić. Będziemy pić. Tak się prezentuje, nic specjalnego. Czwóreczka z pasieki. Zaraz tylko, gdzie jest ta czwórka? Jest, widzę ją. Widzę ją. I mój łeb pewnie też widać, trudno. Matko jedyna. Okej, okej. No chodź. Okej. Mamy to. Mamy to. Właśnie, dziadu. I co my tu mamy?
Proszę bardzo, widać. Nie no, obraz jest... Nie no, jakaś magia. Co się dzisiaj dzieje? Miód facel, faceliowy. Miód faceliowy. Nie no, obraz jest dzisiaj wybitnie tragiczny. Po prostu tragiczny. Rozmazuje się, nie wiem, powiem wam, odechciewa się normalnie nagrywać. Dramat. I Linda, czwóreczka, już wam wiecie, jak to u mnie. Podniesione ciśnienie takim czymś. Bo jak coś robię, to chcę, żeby to było porządnie zrobione, a jak nie jest, to już mi powieka drga. Poczekajcie, bo ja nie widzę na tym misiu czwórki. Yy, zaraz ogarnę. Chociaż chyba nie będzie to zaraz. O Chryste, Panie. No nie widzę, słuchajcie, tej czwórki. Nie, no ludzie. Trzy, dwa... Wiecie co, nie, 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 ja nie będę tego szukać. Nie wiem, gdzie jest czwórka, tylko bawimy się bezpotrzebnie, przeciągamy. Widzimy się na zdrapeczkach za chwilę. Ja znajdę tą czwórkę, otworzę i Wam pokażę, bo dzisiaj dramat. Do zobaczonka na zdrapeczkach. No i witam się z Wami już na zdrapkach. Jak widzieliście, no niestety otwieranie kalendarzy ciemno, jak już nie powiem w czym, chociaż najchętniej bym powiedziała. Już mi normalnie gula skoczyła, ale na końcu Wam pokażę z bliska. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Mamy lotka, pensję, szybką piłkę, krzyżówkę małą, drogę do miliona dzisiaj jako dodatek, no i kalendarz z całej paczki, czwóreczka. Jak kogoś interesuje, to niech sobie tam sprawdzę, czy mówię prawdę, czy też nie. To już tam wiecie, wasza wola. Pamiętajcie oglądać dokładnie, słuchać, bo dzisiaj będzie kolejna literka. Numer sto cztery, szukamy słonia. Do tej pory żadnego słonia nie było, w ogóle tragedia. Jest winogrono, kawa. O, jest słoń, aparat i słoń. Za ile ten słoń? No, życie sobie ułożę, za złotówkę. No, ale jest. Czyli kolejny odcinek bez zera, to już sukces na dzisiejsze lottowe czasy. Pensja z numerem pięćdziesiątym drugim. Dzisiaj jestem nie w humorze przez ten początek, te kalendarze. Szukamy trzydzieści trzy i trzydzieści cztery, a mamy trzydzieści dwa, także piękny obok, dwadzieścia osiem, napis trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy i trzynaście, także nie ma nic. Zostawcie mi jakieś słowa otuchy, żebym się nie wykończyła dzisiaj tutaj. <laughs> Ok, krzyżóweczka, numer trzydziesty drugi, leci. Może po dwie, H i U. Znalazłam w końcu tą czwórkę w tym misiu, powiem wam, nie, dzisiaj jest nie mój dzień. Nie mój dzień.
Poza tym ja jestem niedowidząca. Z i K, tak serio. Niedowidząca. Nie, że tak tylko mówię. Z i K, nawet okulary nie pomagają. Za słabe. Z i K, także sorry, że pomijam. E i C. E i C. Tu mój małżonek mądraliński, jak czasem ogląda mój film, to mi tu wytyka, co pomijam, a sam jest ślep jak kret. Y i N. Ale oczywiście jak się ogląda, to się ładnie widzi, nie? No. Siedzi obok i patrzy jak sroka w gnat, zdziwiony, że tu go wywołuje do tablicy. O i B. O i B. Ok. F i W. Dzisiaj znowu innym telefonem nagrywam i powiem wam, że właśnie krew mnie zalewa. Nagrywam iPhone'em, w tle szumy. Nagrywam Samsungiem, guzik widać. Nie wiem, czy mam jeszcze nagrać. Dramat. A i G. N tu było. Pajacyk się ułożył. A i G. No tak, mów mi jeszcze. L i R. L i R. Krab. Ale tu chyba nic nie będzie dzisiaj. Sprawdźmy sobie kontrolne dokładnie. No na razie mamy złotóweczkę, także możemy życie układać. Szybka piłka. Sześć co najmniej symboli. Boisko. Raz, dwa. Piłka. Raz i dwa. Monety. Raz i dwa. Uuu, sześć symboli, dwa złote. No panie. Fajnie. Sześć, sześć, dobra. Na bogato. I dzisiejsza literka A jak agrafka. A weźmy sobie teraz tą choinkę. No i szukamy, czy może w czwórce będą gwiazdki, bo na razie to bida z nędzą. Jest rękawica, skrzat, kartka, renifer, bałwan, stroik, świeca, skarpeta, aniołek, laska bodajże, tak? Czy co tam jest? Lizak, <laughs> Boże. Choinka, no już ślepota, trąba, piernik, dzwon, Sople, kożuch, kula. No, chyba gwiazd nie dodrukowali. Szyszki, łyżwy, kominek, sanie, ciuchcia, czapa i bęben. Piękną paczkę sobie wybrałam. trzydzieści, trzydzieści, dziesięć tysięcy. No i ogólnie nie ma nic, że tak powiem. W bonusie lampki. No także pięknie, po prostu pięknie. Kolejna zdrapka pusta i na koniec droga do Melona z numerem ósmym. I tutaj pozdrawiam naszą Reginkę Ginę, bo ósemeczki z tego co mi wiadomo, chyba że coś się zmieniło, lubi. Także patrzymy, szukamy par bądź liczby i mnożnika. Myślę, że kto tam drapie, to wie, o co chodzi. dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia jeden, coś mi tu krzywo. Oj, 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 czterdzieści jeden, czternaście, piętnaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści sześć, trzydzieści cztery, trzydzieści osiem, dziewiętnaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, trzynaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści osiem, trzydzieści sześć, haczy mi tu dziadostwo, trzydzieści dziewięć, dwanaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, czterdzieści cztery, siedemnaście, jedenaście, czterdzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwadzieścia cztery. Także nic, tak jak mówiłam, ósemka to nie jest mój numer. Okienka, bo wczoraj się zapomniało. Dobrze, zacznijmy od angielskiego. Dwa różne. Jezu, ja nie widzę. Normalnie jest jakiś pierożek i iglo. Nie wiem, ślepa jestem. piętnaście funtów by było, ale nie ma. I tutaj czwóreczka, bęben za pięćdziesiąt złotych. No także dzisiaj totalna bieda. Najbiedniej, bo tylko dwa złote w szybkiej piłce, <laughs> złotówkę w lotku, czyli trzy złote. I co tu było? Pokazuję Wam z bliska. Miód faceliowy.
Markop Jobs do ciała. Takie ustrojstwo. Herbatka. W Lindorze była kuleczka. No i maseczka do ust. Zostawcie co trzeba. Pamiętajcie o literce. Jutro zapraszam Was na premierę. Do usłyszenia. Dzięki. Cześć.